Grażyna to nauczycielka, która inspiruje młodzież nie tylko na lekcjach.
W zasadzie od zawsze chciałam pomagać ludziom, więc dlatego też wybrałam zawód psychologa. I myślę sobie, że wolontariat jest takim dopełnieniem tej mojej drogi. Taką najważniejszą wartością, którą chcę przekazać naszym uczniom, jest to, żeby pamiętali o tym, że dzięki empatii i otwarciu na drugiego człowieka mogą tak naprawdę zmienić świat na lepsze, bo to od nich zależy, jaki będzie ten świat. Niektórzy z takich nieśmiałych obserwatorów stają się aktywnymi uczestnikami działań, rozwijają swoją kreatywność, zdolności organizacyjne. Wolontariat ogólnie jest źródłem pozytywnej energii i myślę sobie, że tak jak moi uczniowie uczą się różnych nowych rzeczy, tak i ja dzięki wolontariatowi stałam się bardziej pewna siebie, otwarta na nowych ludzi i tak samo myślę sobie szczęśliwa, że mogę pomagać.
Grażyna wie, że najważniejsze lekcje to te, których nie znajdziesz w podręcznikach. Wolontariat to inwestycja w przyszłość młodych ludzi. Naucz się pomagać.